Bądź mną. Anon level dwudziesty, prawie dwudziesty pierwszy. Właśnie rzuciłeś studia. W zasadzie cię wyjebali, ale nie dostałeś żadnego listu ani nic, więc chuj. Sam zrezygnowałeś. Życie mija ci na lurkowaniu i stalkowaniu. No jeszcze siłka, ale to inna opowieść. Pewnego dnia w twoim pokoju zjawia się tate. Tate mówi ci, że nie będzie trzymał w domu darmo zjada. A jesz w chuj. Masz zacząć szukać pracy. Następnego dnia wysyłasz C V w jedenaście miejsc. Z dziewięciu nie dostajesz nawet odpowiedzi, jedni odpisali, że chyba cię pojebało. Wreszcie po trzech dniach telefon. Dzwoni facet z social mediów. Gościu mówi, że zainteresowało go twoje C V i przechodzisz do drugiego etapu rekrutacji. Czujesz smak zwycięstwa, jak uczestniczka konkursu piękności, która obciąga członkowi jury. Ale jest jeden haczyk. Musisz wykonać zadania rekrutacyjne. Zgadzasz się, żeby dostać tę robotę wszedłbyś do klatki z bonusem B G C, a nawet Dorotą Wellman. Następnego dnia o ósmej rano dostajesz maila z zadaniami. Masz je wykonać w ciągu dwudziestu czterech godzin. Czytasz. Pierwsze zadanie: wymyśl akcję promocyjną dla cukierni. Proste. Darmowe kremówki, hehe. Lecimy dalej. Drugie zadanie. Co zmieniłbyś na fanpage'u polskiej policji? Usunąłbym. Tak samo jak całą policję, <laughs> hehe, J P. Trzecie pytanie. Instagram czy Snapchat? No i tu pojawia się pierwszy problem. Niby Snapchat, bo czasem ktoś wyśle do ciebie jakieś foto, ale z drugiej strony w dziesięć sekund ciężko zwalić. Wpisujesz Instagram. Numer cztery. Uzasadnij swój wybór. Noż kurwa jego mać. Bo daje więcej możliwości. <laughs> No to teraz ich zagiąłem. No dobra, ostatnie pytanie. Wymyśl tagi, którymi opisałbyś siebie. No, odruchowo wpisujesz Polish Boy, Instaboy, J P dwa G M D. Orientujesz się, że chyba nie o to chodziło. Myślisz, czym to zastąpić? Nic nie przychodzi ci do głowy. Pusto jak w Radomiu po zmroku. Patrzysz na zegarek. O kurwa, już trzecia czterdzieści trzy. Masz niewiele ponad cztery godziny. Patrzysz, kto jest na fejsie. Twój kolega Grzesiek jest dostępny. Ten debil siedzi po nocach i ogląda trzecią peruwiańską ligę hokeja. Jeszcze mówi, że jest lepsza niż jej polski odpowiednik. Nieważne. Piszesz do Grześka, żeby ci pomógł. Po chwili odpisuje hmm, Polish boy, Instaboy, J P dwa G M D. No kurwa debil. Śmieszkujecie. Po chwili mówisz mu, jak wygląda sytuacja i żeby ci pomógł. Teraz już na serio. Myślicie nad tym razem. Wymyślacie jakieś gówna w stylu inteligentny, ambitny, jedyny taki, żyje z pasją. Ale czekasz na jakąś petardę. Czujesz, że nadchodzi. Zerkasz na zegarek. Pracujesz już dokładnie dwadzieścia jeden godzin i trzydzieści siedem minut. Wreszcie. To jest to. Dzięki temu cię przyjmą. Piszesz do Grześka, że znalazłeś idealnego taga. Istny związek X, który uczyni cię atomówką. Pomysł nowy. Bo wiesz, Grzesiek, połączyłem pomysł i nowy. <laughs> Sprytne, co nie? <laughs> Cisza. Po chwili Grzesiek odpisuje.
No chyba cię pojebało. Ale ty wiesz swoje. Wiesz, że właśnie osiągnąłeś najwyższy poziom wtajemniczenia w słowotwórstwo. Gdyby Miodek i Bralczyk tu byli, to z pewnością złożyliby ci hołd. Przerosłeś ich obydwu. Już wiesz, co zamierzasz. Wpisujesz taga, zapisujesz plik, wysyłasz maila. Odwracasz jeszcze widok ekranu, by z szóstej jedenaście zrobiła się dziewiąta jedenaście i idziesz spać. Wstajesz około trzynastej, na mailu widzisz wiadomość, że skontaktują się z tobą w przeciągu najbliższych dwóch dni. Czujesz dobrze, człowiek. Od teraz nie rozstajesz się z telefonem. Nawet jak idziesz spać, to trzymasz go w zębach, by wibracje cię obudziły. Wreszcie, będąc na siłowni, widzisz, że telefon dzwoni. Rzucasz się na niego jak Lewiński na Clintona. Dzień dobry, panie Anonie. Pomyślnie przeszedł pan drugi etap. Chcielibyśmy zaprosić pana na rozmowę kwalifikacyjną. Może być poniedziałek? Sprawdzę w grafiku, żartujesz. No jasne, znajdę czas. Wstajesz w poniedziałek rano, czujesz, że ten dzień będzie zajebisty. Ubierasz się w najlepszy garnitur. No dobra, jedyny. Idziesz na rozmowę. Czujesz, że aby rozładować ciążące ci napięcie, musisz pośmieszkować. Wsiadasz do tramwaju. Dzień dobry, kontrola biletów, rzucasz weter. Ludzie patrzą się na ciebie jak na idiotę. Spokojnie, jajcowałem! <laughs> Docierasz na miejsce. Wchodzisz do wypaśnego, nowoczesnego biura. Podchodzi do ciebie blondyna z recepcji. Dzień dobry, panie Anonie. Za kilka minut będzie pana kolej. Proszę zaczekać tutaj przed pokojem numer dziewięć dziewięć siedem. Napije się pan czegoś? Kawy, herbaty, wody. Dzięki, ale nie piję przed dwunastą. <laughs> Spojrzała na ciebie jak na debila. Jesteś dziś w formie. Po kilku minutach wołają cię do pokoju. Wchodzisz do pomieszczenia, w którym siedzi pięciu facetów. Stres i napięcie powracają. Proszę usiąść, panie Anonie. Siadasz na krześle na środku pokoju. No, muszę przyznać, że z początku pana wypowiedzi były dosyć standardowe i raczej niczym się nie wyróżniały. Jednakże w pewnym momencie zwrócił pan naszą uwagę. Czujesz, jak stres zżera cię od środka. Nie będę owijał w bawełnę, panie Anonie. Pomysł nowy, przecież to jest genialne, jak pan na to wpadł. Jest pan prawdziwym geniuszem, ciągnął mężczyzna, a jego oczy aż świeciły się z podniecenia. Doskonale wiesz, co musisz odpowiedzieć. Choćbyś nie wiadomo jak się starał, czujesz, że to silniejsze od ciebie. Literówka. Miny zrzedły wszystkim obecnym w pokoju. Mężczyźni popatrzyli po sobie. No dobrze, panie Anonie, skontaktujemy się z panem. Ale ty wiedziałeś, że nie ma już na to szans. Wszystko zaprzepaściłeś. Mimo to czujesz, że było warto. Ich miny były dla ciebie więcej warte niż pieniądze. A świadomość, że jesteś samozwańczym królem słowotwórstwa, sprawiała, że wszystkie problemy zniknęły. Miesiąc później idziesz do sklepu. Po drodze zauważasz billboard. Widnieje na nim dokładnie to, czego najbardziej nie chciałeś zobaczyć. Lokalna cukiernia oferuje darmowe kremówki. Życie ty kurwo.